Cześć, z tej strony Grzegorz, witam Was na kanale AutoDiscover. Dzisiaj kolejny odcinek z wydawki Waszych samochodów. Pan Robert czeka już na nas w biurze, przyjechał po swoje pomarańczowe Camaro 2SS z 2019 roku w kolorze, wobec którego nikt nie przejdzie obojętnie. Sam samochód, jeżeli się interesujecie historią marki, powstał w 1966 roku jako odpowiedź na nic innego jak Forda Mustanga. Niestety sprzedaje się w Stanach słabo. Niestety nie potrafię tego zrozumieć, bo moim zdaniem z trzech trojaczków, czyli Camaro, Challengera, Mustanga prowadzi się najlepiej, wygląda moim zdaniem też najlepiej, ale to sprawdzaliśmy sobie w odcinku z porównania trzech muscle carów. Jeżeli nie widzieliście, to obejrzyjcie. Samo Camaro zostaje z nami, może nie ten egzemplarz, ale model zostaje z nami na dłużej, ponieważ Chevrolet ogłosił, że przedłuża sprzedaż do 2026 roku. Pierwotnie produkcja miała się zakończyć w 2024 roku. Niestety powodem jest słaba sprzedaż. Niestety w Stanach w 2020 roku sprzedano poniżej 30 tysięcy egzemplarzy. Jest to ponad 38% mniej niż w 2019 roku. I jest to drugi największy spadek w historii koncernu. Dla porównania Mustangów w 2020 roku sprzedało się ponad 60 tysięcy egzemplarzy, Challengerów 53 tysiące. A samo Camaro jest w najbogatszej wersji 2SS. Pod maską oczywiście ośmiocylindrowy silnik o pojemności 6200 cm3. Sam samochód przeszedł kilka drobnych modyfikacji przez poprzedniego właściciela w Stanach. Między innymi zamontowany jest wydech Corsa. Jakby nie było, Opel Corsa należy też do koncernu General Motors. Może nie będziemy sobie robić tutaj przegazówek, komisariat zaraz za rogiem, a chcemy, by właściciel zarejestrowanym i sprawdzonym samochodem bez utraty dowodu rejestracyjnego dojechał przynajmniej do domu. Potem ewentualnie będzie się zastanawiał, czy go odrobinę nie przyciszyć. Dodatkowo w samochodzie zamontowany jest również dolot powietrza firmy Airraid. To również było w samochodzie jeszcze w Stanach. Jego koszt to $400. Też fajny gadżet, poza tym, że zwiększa gdzieś tam efektywność silnika. Daje się czyścić. To jest zakazane w Kalifornii ze względu na to, że z tym filtrem samochód nie przechodzi emisji spalin. Także co? Wsiadamy, jedziemy i zobaczymy, jaka będzie reakcja właściciela. Ależ to auto brzmi.
Nie było słychać w ogóle.
Nie było słychać.
Nie.
To co? Chcecie zobaczyć samochód nowy, taty? No, wszyscy się obracają. Ładny.
O, mega.
Normalnie jak na niego patrzę, to banan nie schodzi.
Kurde, no <laughs> ja go jak widziałem rozbitego, to już mi banan nie schodził z
<laughs> O, to miała być ta 500 dla pana.
Fajne? Co?
Ale fajnie się komponują, wiesz?
Ale
O.
Życie jest za krótkie, żeby jeździć srebrnymi samochodami. Jak pierwsze wrażenie naprawionego?
Ja nie wiem w ogóle, <laughs> no, od czego zacząć. <laughs> Masakra, petarda jest.
Piękne jest, nie? W środku jeszcze te 2SS tej w skórach, wentylacja.
Pięknie jest. No właśnie, jest i ta skóra czarna, no mega, i ten kolor z zewnątrz pomarańcza, no to robi mega wrażenie.
Też już fajnie, bo nasz elektronik ogarnął wgrywanie polskiego menu do tych i to w takich normalnych pieniądzach w miarę robi.
Mhm. No, ale wygodne.
No, wygodnie.
<laughs> Szybki.
Z tyłu to tak...
No, taki bunkierek mały.
Czołg, ja to czołgiem nazywam.
Czołg, ale naprawdę robi wrażenie w środku, jak patrząc tak, oglądając na zdjęciach, a siedząc w środku, no to...
A pamiętam, jak rozładowywaliśmy gdzieś tam, no, akurat się trafiło, jak jakiś któryś widział pan <laughs> odcinek, nie? Na tym rozładunku Lory.
To ja cały czas wasze odcinki to non stop tylko patrzyliśmy i szukaliśmy, żeby tylko gdzieś tam nasz zobaczyliśmy, bo ja już od razu do córek i przeglądaliśmy wszystko na bieżąco. Już dzisiaj widzieliśmy, dzisiaj tak samo te wrzucone filmy na Instagramie od razu.
Akurat pojechali. Tak, tak. Dlaczego w ogóle Camaro, a nie Challenger albo Mustang? To jakoś ten?
No tak, bo Challenger ogólnie mnie się tak za bardzo nie podoba, a Mustangów za dużo jest.
Za dużo jest Mustangów.
Tak, a Camaro, no to też u was na pierwszy raz na stronie mi się trafiło. Wtedy od tego się zaczęło w ogóle jakieś tam rozglądanie się za Camaro.
No.
Bo no petarda to wyglądało. Jeszcze teraz jak wyszedł ten właśnie model 2 poliftowy, no to jeszcze lepiej, fajniej.
Poliftowy. Fajnie wygląda, już tak bardziej europejsko te wszystkie te wykończenia, już tak te deska przeszyta skórą i
No dokładnie, ale z zewnątrz w ogóle to wygląd tego auta, no to
robi wrażenie.
robi wrażenie, no niesamowite. <laughs> Wow.
Miał pan coś szybkiego wcześniej jeszcze, czy?
Tak, Mazda 6.
<laughs>
<laughs> 2016 roku.
No to 2,5 to w sumie
<laughs> Nie, tam była dwójka.
Aha, dwulitrowa.
165 koni. Teraz jak go zobaczyłem nawet rozbitego, to już byłem zadowolony, bo tak jak mówiłem, tutaj uśmiech mi z ust nie schodził. Więc...
Na pewno ktoś puszcza. Jak widzę taki samochód, każdy chce na chwilę.
Zadowolone jesteście?
No tak, bo tu jest komisariat, to
Aha.
jedziemy sobie na trybie.
Ale tak jak pan nie ciśnie tego gazu, to tak w miarę nawet nie huczy.
No, ten wydech. Ci co po prostu zobaczył gdzieś pan na kanale Camaro i dlatego w ogóle ten, czy...
Tak, zacząłem szukać jakiegoś auta w ogóle ze Stanów i właśnie zacząłem przeglądać właśnie te firmy, co sprowadzają te auta. No i właśnie nawet pisałem wtedy do was o cenę tamtego auta.
Mhm.
I dostałem tam jakąś tam od was taką cenę mniej więcej na ten i tam wtedy się urwał ten temat, bo nawet nie chciałem tego wtedy, też nie byłem tak zdecydowany, czy to będzie Amerykanin, czy będzie coś innego. Ale stwierdziłem jednak później, że jednak to będzie właśnie po tym, jak to zdjęcie tam widziałem tego, no normalnie tak się w tym samochodzie zakochałem, że zostało Camaro. No tym bardziej, że tych Mustangów właśnie jest dużo. No taki Camaro, jeszcze ten kolor, no to takie nietypowe i
No, ale akurat za którym razem udało nam się wygrać?
za drugim.
Za drugim.
Pierwszego przegraliśmy białego.
Dobra, to co, zamieniamy się.
No, okej, spróbujemy może. O, ja już mam ciężko nogę wczuć.
Kamera zamiast lusterka to też jest spoko, dopiero się strzeliłem, jak siadło.
No, ja się zorientowałem, jak chciałem sobie poprawić fryzurę.
A, to teraz się dopiero... Ja też się... A ja teraz właśnie wczaiłem się dopiero. <laughs> No rzeczywiście. No dlatego właśnie też szukałem właśnie tego 2SS, bo to
No jest przepaść, przepaść jest, bo i
między tym zwykłym a tym 2SS jest naprawdę dużo dodane.
zawieszenie to MagneRide i no i środek, skóra wentylowana, podgrzewana, head-up.
No. O, robi wrażenie. Widzicie?
Nie.
<laughs> Podoba się?
Tak.
<laughs> Aduś.
Głośno.
Głośny, nie?
Mhm. No.
Ale ta pomarańcza to nawet sama w sobie, bez żadnych tutaj dodatków, robi niesamowite wrażenie. Mówię, najmocniejszym autem, jakim jeździłem, no to 165 koni, nie?
A, no to trzeba się chwilę, ale wiosna idzie, to jest najgorzej jakby tak na zimę odebrać, to by
No to jest no to właśnie się cieszę, że akurat tak się trafiło.
idzie ten.
Trafiliśmy właśnie w tą pogodę idealnie. Bo ostatnio tam w zeszłym tygodniu czy 2 tygodnie temu, no to nie byłoby chyba nawet sensu to odbierać tego auta, bo się nawet chyba nie pojechało.
No.
Dobrze, że to nie na baterię, bo tak to by trzeba parę godzin stać i czekać, aż się ładuje.
Kiedy ma być głośny, to jest głośny, a kiedy nie jest głośny, to nie jest głośny.
Dokładnie, jest mega, bo tak jak mówię,
Kiedy potrzeba, żeby nie był głośny, na przykład jak mijamy patrol policji, to jest cichy.
no to jest chyba najważniejsze, żeby się po prostu tylko przy policji było spokojnie, a później można poszaleć. <laughs>
No. Dobra, mamy nadzieję, że będzie pan polecał i że się będzie...
Dobra, no i dziękuję ślicznie i do następnego. Na pewno ja będziemy na pewno, bo już chłopaki do mnie dzwonili, bo tylko coś za granicą i chłopaki już dzwonili, pytali skąd, gdzie, jak, czy pewny ten, gdzie ten, nie, ogólnie tylko pytałem się skąd brany, czy ta firma sprawdzona, czy ja mówię, no póki co na razie problemu nie ma, wszystko jest okej, no jak widać jest super, nie?
Aha. I gdzie pan kluczyki zostawia, jak pana nie ma, nie? <laughs> Okaże się jak auto.
Dobra, super, to nic, jedziemy, dziękuję ślicznie.
Także wszystkiego dobrego.
Nie dziękuję i
Jak najmniej mandatów.
o, zobaczymy jak wyjdzie. <laughs>
Nagrywam Piotrka, który nagrywa mnie. Tak właśnie wygląda spełnianie marzeń. A już wieczorem wydajemy Fiata 500 Electric, czyli totalne zaprzeczenie tego, co było w Camaro V8, ale znalazłem jeden element łączący te dwa samochody. Jest to kolor ładowarki do Fiata 500 Electric. Jeżeli odcinek się podobał, zostaw łapę w górę. Jeżeli nas nie subskrybujesz, zasubskrybuj z dzwoneczkiem. Będzie więcej filmów z odbiorów. Napiszcie, jakie auto jeszcze chcecie ujrzeć na kanale. Zapraszam oczywiście na Instagrama, Facebooka i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!